Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie ranking moich palet viseart. Jakiś czas temu zrobiłam taki ranking, jeśli chodzi o moje palety Sigmy i zapytałam się, czy chcielibyście zobaczyć podobną tematykę, ale z viseart, i wiele z Was napisało, że tak. Także dzisiaj do Was przychodzę z taką tematyką filmu, więc jeżeli taki temat filmu Was interesuje, to zapraszam oczywiście do oglądania dalej. Jeśli mnie oglądacie od jakiegoś czasu, to wiecie na pewno, że viseart to jest moja najbardziej ulubiona marka, jeśli chodzi o cienie do powiek. No, może powinnam po-, raczej powiedzieć, że jedna z najbardziej ulubionych, dlatego że mam kilka takich marek, które naprawdę lubię. Myślę, że każdy z nas tak ma, że mamy jakieś tam marki, które naprawdę lubię, lubimy. I myślę, że każdą z tych marek lubię za inne rzeczy, tak? Bo viseart konkretnie lubię za jakość, natomiast są inne palety, inne marki, które lubię na przykład za pomysły k-, kolorystyczne, za opakowania i tak dalej. Ale jeśli chodzi o viseart, to tutaj mnie najbardziej ta marka urzeka właśnie jakością swoich cieni. Krótko mówiąc, bardzo lubię cienie matowe, jeśli chodzi o viseart. Dla mnie to są cienie, z którymi naj-, pracuje mi się najłatwiej. One po prostu mnie nigdy nie zawodzą, one zawsze się ładnie rozcierają, zawsze są w punkt napigmentowane. No po prostu porównując je do innych marek, które używałam, i droższych, i tańszych, to viseart zawsze y, dla mnie jest po prostu najlepszy. Jeśli chodzi o błyski, to one są, powiedziałabym, bardziej takie stonowane. Y, tutaj nie ma takich szaleństw, jak na przykład u Huda Beauty czy u Anastazji. Raczej to są błyski takie bardziej stonowane. Oczywiście w niektórych paletach zdarzają się jakieś duochromy, y, zdarzają się błyski bardziej satynowe, bardziej metaliczne, y, ale nigdy to nie są takie błyski, które y, s-, spowodowałyby, wiecie, wstrzymanie pracy serca. Zawsze to jest coś takiego bardziej ston-, stonowanego. No właśnie, bo viseart to jest marka taka bardziej profesjonalna i wydaje mi się, że tutaj nie ma miejsca na takie jakieś niestworzone historie. Dla mnie to są bardziej takie makijaże eleganckie, y, stonowane. Y, moim zdaniem to są też cienie, które świetnie będą się sprawdzać na dojrzałych powiekach, dlatego że te błyski właśnie są na tyle stonowane, że nie będą wyod-, wy-, wyolbrzymiać faktury czy, y, jakichś zmarszczek na powiekach. Także no, tak jak wiecie, ja bardzo tą markę lubię, chociaż to nie znaczy, że lubię każdą paletę i, i każdy pomysł kolorystyczny, bo czasami te palety wydają mi się trochę nudne. viseart ma to do siebie, że lubi się sam siebie powtarzać, wiele tych cieni jest podobnych, nawet jeżeli one się inaczej nazywają, to z palety na paletę widzimy, że niektóre z tych cieni są bardzo podobne. Też ostatnio widzia-, zauważyłam, że viseart zaczął kombinować z różnymi formatami, bo najpierw zrobili te Edits, które mi się bardzo podobały, wyszło ich jak dotąd chyba pięć. Natomiast potem zaczęli wypuszczać te większe, te tak zwane Étendue. Ten format jest troszeczkę większy od Edit. Są jeszcze te mini Pro, Taką też jedną mam. To jest taka paleta ośmiu tylko cieni i też cała seria jest tych palet, ale teraz zaczęli wydawać jakieś kłady, jakieś czwórki. Też zauważyłam, że w tym formacie małym mają takie cienie, gdzie są cztery cienie do oczu i dwa malutkie róże do powiek. Po prostu kombinują z tymi formatami. I oczywiście z punktu widzenia marki może to jest dobrze, bo zawsze się ktoś na coś skusi. Szczególnie ktoś, kto nie zna marki viseart, chciałby ją poznać, to wiadomo, że skusi się na jakiś kład, na jakąś małą paletę. Ja tych małych palet i tych kładów nie kupuję, dlatego że boję się, że one będą się powtarzać. W mojej kolekcji cieni raczej przyglądam się tym paletom, no już w tym, w ty, w tym formacie Edit to one się nie pojawiają, za to ten format Étendue się pojawia, także bardziej się tym paletom przyglądam. Natomiast drażni mnie to, że oni po prostu tak kombinują ostatnio i wydają wciąż, mam wrażenie, że te same rzeczy, tylko w innych formatach. No ale to jest moja opinia. Oczywiście, jeżeli nie znacie się z marką viseart, to takie małe formaty może do Was przemawiają, bo wiadomo, że taki kład będzie dużo tańszy niż y, jakaś tam większa paleta. Jeśli chodzi o ceny viseart, to tutaj jest różnie. Kiedyś mi się viseart wydawał bardzo drogi. Teraz na tle innych palet y, wydaje mi się taki bardziej przystępny cenowo. Ja rozumiem, że w Polsce marka viseart może być mniej dostępna, czy też może być mniej atrakcyjna cenowo. Tutaj w Anglii viseart jest na kilku stronach internetowych i też on często jest w różnego rodzaju ofertach, także dla mnie te palety nie są jakoś szczególnie drogie, a już na pewno są tańsze niż Anastazja, Huda, Natasza i, i tym podobne. Także dla mnie viseart jest w miarę przystępny cenowo, ale rozumiem, że to wszystko zależy od tego, gdzie, gdzie się mieszka po prostu. Słuchajcie, ja jestem w posiadaniu palet dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, dziewięciu palet, także ten ranking będzie dotyczył dziewięciu palet plus dwóch, których się pozbyłam. E, także zaczynamy. I zacznę może od tych dwóch, których się pozbyłam e, i na ostatnim miejscu, to znaczy, ok, jeszcze, jeszcze nie zaczynamy, jeszcze, jeszcze słowa wstępu. Ten ranking jest oczywiście z przymrużeniem oka, dlatego że ja wszystkie te palety lubię. Tych dwóch, które nie do końca spełniały moje oczekiwania, się pozbyłam. Te, które mam, wszystkie lubię. Oczywiście ten ranking, tak jak mówię, z przymrużeniem oka. Po prostu wyselekcjonowałam te palety, zaczynając od tych, które najmniej używam albo których kolorystyka najmniej do mnie przemawia, a skończywszy na tych, które używam najbardziej, najbardziej lubię. Natomiast tak jak mówię, jeśli chodzi o jakość, to tutaj nie ma dla mnie różnicy, one wszystkie są tej samej jakości i tak jak mówię, no wszystkie je po prostu w tej chwili już lubię, te, które mam w kolekcji. Aha, i jeszcze też jeśli chodzi o jakość, to podoba mi się to, że w każdej palecie te cienie mają rzeczywiście tą samą jakość. Tu nie jest tak, że duże formaty są produkowane gdzie indziej, a małe są gdzie indziej i tutaj jest, wiecie, raz się trafi lepsze, raz gorsze, tutaj w ogóle czegoś takiego nie ma. Te formuły są wciąż takie same, bo ja mam jedną z tych starszych palet, właśnie tą Pro Petit Pro trzy i to jest stara paleta VISEART i ja nie widzę różnicy w jakości, czy te stare, czy te nowsze, także o to się też nie musicie martwić, po prostu jeżeli chcecie kupić jakąś paletę, to patrzycie na kolor, a nie na to, czy nie musicie się przejmować tym, czy ta jakość będzie taka sama jak wszystkich innych. Także tutaj pod tym względem jest to wszystko spójne. Ok, no to słuchajcie, jeśli chodzi już o sam ranking, to zacznę od tych dwóch palet, których się pozbyłam. I ostatnia, jak gdyby w kategorii lubienia, to będzie Warm Edit. Ja tutaj wkleję zdjęcie. I Warm Edit to była taka paleta właśnie w takich ciepłych brązach, żółć, czerwień, pomarańcz. Bardzo taka standardowa kolorystyka. Kolorystyka, która jeszcze kilka lat temu po prostu powodowała przyspieszone bicie serca, bo bardzo mi się podobała. W tej chwili trochę mi się znudziła, trochę mi się przejadła. A druga sprawa to też taka, że miałam, znaczy mam w swojej kolekcji inne palety, które też są takie ciepłe, ciepłe brązy, jakieś pomarańcze, ale dużo bardziej mi się ta kolorystyka po, po, podoba, także postanowiłam się pozbyć tej palety, bo rzeczywiście bardzo rzadko, praktycznie w ogóle po nią nie sięgałam, tak w ogóle to nie, nie mam już jak, jak pokazać, bo rzeczywiście udało mi się sprzedać te palety, także bardzo się z tego cieszę. No i na przedostatnim miejscu jest paleta Spritz Edit. Pamiętam, że kiedy wyszła, to bardzo mi się podobała ta paleta, kupiłam ją praktycznie zaraz po premierze, natomiast już podczas używania stwierdziłam, że jednak te kolory do mnie nie pasują. Kolory mi się podobały bardzo, bo ona była też w takich właśnie wakacyjnych jakichś brzoskwiniach, ciepłych różach, tam taki fajny kolor mango był, ja to mam też ten kolor w innej palecie, natomiast tam ta kolorystyka powodowała, że moje oko wyglądało na chore i zmęczone, także pomimo, że kolorystyka sama w sobie mi się podobała, ale nie pasowała po prostu do mojej karnacji, do mojej urody, także też po, tej, po tą paletę nie sięgałam, postanowiłam się pozbyć. No i to są dwie, które moją kolekcję opuściły. I teraz już te, które mam, które posiadam. Zaczynam oczywiście od miejsca ostatniego, czyli paletę, którą, która najmniej do mnie przemawia, jeśli chodzi o kolorystykę, którą najmniej używam i będę używać, dlatego że jest to paleta najnowsza w mojej kolekcji i jest to Bijouette. Paleta z tej formy Étendue, czyli tu są troszeczkę większe te same cienie. Tak wygląda kolorystyka. I słuchajcie, kolorystyka jest przepiękna, bo te cienie są kolorowe, są ładne, coś innego, jeśli chodzi o VISEART, bo mówię, VISEART często wydaje takie palety bardzo nudziakowe, bardzo dzienne, codzienne. Tutaj mamy coś innego, ale kiedy się bliżej przyjrzymy tej palecie, to wydaje mi się, że ona nie do końca jest ładnie skompo- skomponowana kolorystycznie, bo mamy tutaj bardzo ciepłych brązów i potem te wszystkie kolory, z które, których nie wiadomo tak do końca jak łączyć.
I mi się wydaje, że ta paleta jest na pewno świetną paletą, jeśli chodzi o łączenie ją z innymi, do tego, żeby używać pojedyncze kolory i na przykład używać na pozostałą część makijażu inną paletę, czyli taka paleta uzupełniająca, ale sama w sobie jako taka odrębna historia kolorystyczna mi się wydaje, że ta paleta nie do końca jest ładnie skomponowana i pomimo, że zrobiłam trzy makijaże z udziałem tej palety i wiem, że oczywiście będę sięgać po te cienie, ale jako całość uważam, że nie do końca po prostu mogła być dużo lepsza. O tak, mogła być ta paleta naprawdę dużo lepsza niż jest. Aha, i też nie wspomniałam na początku, że wszystkie palety viseart mają te cienie magnetyczne, także oczywiście jeżeli mamy kilka palet, to możemy w bardzo łatwy sposób każdy z tych cieni wyciągnąć. One się bardzo, bardzo, bardzo łatwo się wyciągają, magnetyczne, także możemy sobie tworzyć własnoręcznie różne tam kompozycje kolorystyczne i ja podejrzewam, że gdyby nie kanał na YouTube, to pewnie bym się pokusiła o pomieszanie tych kolorów, ale przez to, że wciąż te palety Wam pokazuję, to potem po prostu byłoby zamieszanie i jak która paleta autentycznie wygląda. Ok, słuchajcie, kolejna paleta na przedostatnim miejscu to jest Violette Étendue. I to pewnie będzie szok, dlatego że fiolety to są moje ulubione kolory w makijażu. Ja się we fioletach bardzo komfortowo czuję, bardzo dobrze i no bardzo lubię i za każdym razem jak widzę fioletową paletę, to mi się oczy szerzej otwierają. Natomiast ja nie wiem, dlaczego ja tak rzadko sięgam po tą paletę. Niby te cienie mauve tutaj są ładne, niby te fiolety tutaj są ładne, ale zawsze mi w tej palecie czegoś brakuje. Mam wrażenie, że te trzy cienie są bardzo do siebie podobne. Ten tutaj cień jest bardzo nijaki, on jest jakiś taki... Widzicie to? No nie wiadomo, o co chodzi. On ładnie wygląda jako toper, muszę powiedzieć, że położony na inny mat albo na inny błysk dodaje takiego umf, ale nie wiem, coś jest po prostu z tą paletą, co powoduje, że bardzo rzadko po nią sięgam, mimo że jak na nią patrzę, to mi się kolorystycznie bardzo podoba i te fiolety, i te mauve, i, i ten tutaj kolor jest bardzo ładny, bo to jest taki, taka fuksja i to też jest taki delikatny duochrom, przepiękny jest ten kolor. Ale pomimo to z jakiegoś powodu bardzo rzadko sięgam po tą paletę i nie potrafię sama powiedzieć dlaczego. Coś jest po prostu w tych kolorach, może nie tyle w tych kolorach, co w całej tej kompozycji kolorystycznej, co powoduje, że yy, nie wiem, jakoś ta, tą paletę traktuję po macoszemu. Następnie jest paleta, którą ja bardzo lubię i, i właściwie to nie mam się tutaj czego przyczepić i to jest właśnie ta y, viseart Petit Pro trzy. Y, Z tej, tego formatu wyszło mnóstwo palet w różnych wariacjach kolorystycznych. Ja mam tylko jedną tą Petit i tak wygląda. Słuchajcie, dla mnie to jest wymarzona kolorystyka, dlatego że mam tutaj i zielenie, i fiolety, a raczej by powiedziała, powinnam powiedzieć mauve.
Ale wszystkie te kolory mi się bardzo podobają i pomimo, że ta paleta jest malutka, bo mamy tutaj tylko osiem cieni, to moim zdaniem to jest paleta, która daje niesłychanie dużo możliwości. Przepiękna jest ta zieleń. Ten kolor jasny jest tak mocno błyszczący i rzeczywiście tak jasny. Nie wiem, swatchuje się VISEART nie najlepiej, to już też wielokrotnie mówiłam. Moim zdaniem to jest taki mały, ale wariat. Paleta malutka, ale podręczna, świetna, po prostu świetna paleta. Mówię, jest gdzieś tam pod koniec miejsca, wciąż chcę powiedzieć pod koniec składu, pod koniec tego rankingu, dlatego że jest może mała, że już jest stara w mojej kolekcji, dlatego mam inne, które bardziej mnie ekscytują, ale mówię, tak jak powiedziałam na początku, ten ranking to jest tylko z przymrużeniem oka, bo od tego momentu właściwie to już wszystkie te palety naprawdę bardzo lubię. Nie podobają mi się dzisiaj moje włosy. Wczoraj byłam u fryzjera, wczoraj włosy ob-, obcinałam i to są jeszcze włosy ułożone przez fryzjera i to jest zawsze nie po mojemu, także nie do końca mi się to dzisiaj podoba, ale trudno. Ok, słuchajcie, następna paleta to jest paleta, która mnie bardzo zaskoczyła, którą nie kupiłam od razu, bo wydawało mi się, że jest nudna, a potem ją kupiłam i się rozkochałam i to jest Le Marais. Znowuż to jest tej wersji serii Étendue. Przepiękna jest ta paleta. Niby nudne, ciepłe kolory, takie, których już mamy w swoich kolekcjach wiele, ale jednak jest w tej palecie coś fajnego. Podoba mi się to, że ona jest takim połączeniem ciepłych i chłodnych kolorów. Bardzo mi się podoba ten rząd. Przepiękny jest ten, to jest też taki mauve, ale właśnie błysk. Uważam, że jest przepiękny ten kolor. Taki brązowy fiolet albo fioletowy brąz. Yy, ogólnie yy, ten fiolet to jest mat, tutaj jest przepiękna taka lekko błyszcząca czerwień. Ogólnie to jest taka paleta, która naprawdę zas-, zaskakuje, bo wydaje się w opakowaniu, że taka bardzo standardowa, ale kiedy robimy makijaż, to okazuje się, że te kolory przepięknie wyglądają i pomimo, że tutaj wyda-, wydaje się, że są podobne, ale jednak nie, bo ten jest cieplejszy, ten chłodniejszy. Tak samo tutaj jest bardziej brzoskwiniowy, bardziej taki wielbłądzi. Niby paleta codzienna, niby paleta pełna brązów, ale jednak makijaże są piękne z udziałem tej palety i no nie wiem, mi się bardzo podoba. Cieszę się, że ją wreszcie kupiłam. Kolejna to jest paleta, którą bardzo lubię i którą zawsze polecam, jeśli chodzi o markę VISEART. Jeżeli ktoś się zastanawia, nie wie co, i, a lubi mocne makijaże, to zawsze będę polecać Dark Edit. Uważam, że to jest jedna z lepszych, jedna z ciekawszych palet, jeśli chodzi o VISEART, bo tutaj mamy po prostu głębię.
To tak wygląda ta paleta. Znowu nie jest na top, top miejscu, dlatego że jest to paleta, która wymaga połączenia z inną, chociaż te cienie, właśnie viseart ma to do siebie, że nawet jeżeli sięgniemy po jakiś ciemny mat, to jeżeli nałożymy go w, w luźnym pędzlem i w małych ilościach, to będziemy go mogli tak rozetrzeć, że będzie nam stanowił jakiś cień do, w załamanie powieki. Także to są cienie, którymi się, tak jak powiedziałam, pięknie pracuje, z łatwością i naprawdę można je używać na wiele sposobów. Także pomimo, że nie mamy tutaj standardowego, jasnego cienia do załamania powieki, to jednak ten tutaj rząd daje się bardzo ładnie rozblendować. Mimo to jednak oczywiście dużo łatwiej się tej palety używa, jeżeli mamy coś jeszcze do towarzystwa. I może dlatego ta paleta, kiedyś ta paleta była w mojej pierwszej trójce, teraz kiedy usiadłam i y, zaczęłam te palety układać, to stwierdziłam, że, że jednak rzadziej po nią sięgam, bo ten ranking starałam się ułożyć według właśnie częstotliwości używania, o tak. Więc ja zdecydowanie rzadziej po tą paletę sięgam. Mimo wszystko uważam, że jest to jedna z lepszych i jedna z ciekawszych historii kolorystycznych, jeśli chodzi o viseart, bo nie ma tutaj nic powtarzającego się, wszystkie te kolory są bardzo przydatne. E, oczywiście, jeżeli nie przeszkadza nam to, że, że będziemy używać jakiejś innej jeszcze palety. E, czwarta, czwarta od... Miejsce czwarte, o tak. Miejsce czwarte. To jest paleta, która również wydaje się nieciekawa, a jednak dla mnie to jest nieodłączny towarzysz, jeśli chodzi o lato, i to jest Soleil La Plaque. Przepiękne opakowanie, od razu widać, że to jest paleta wakacyjna. I słuchajcie, też jak kupiłam tą paletę, to stwierdziłam, że no znowu taki viseart, znowu pełno złota, pełno jakichś błysków brzoskwiniowo-złoto-brązowych. Ale ta paleta jest świetna, jeśli chodzi o lato. Każdy z tych błysków jest inny i, i każdy jest zaskakujący. Słuchajcie, tu jest jeden taki błysk. Zawsze się zastanawiam, który to jest. To jest ten. Który jest w ogóle takim niespodziewanym duochromem. Czy to jest w ogóle ten, czy ten moment? Ja zawsze zapominam, dawno jej nie używałam i... Tak, to jest ten. Zobaczcie, on jest taki... Nie, o ten mi chodzi, bo ten to wiadomo, że jest taki jasny, lekko yy, cytrynowy, ale ten to jest właśnie ten cień. Ten cień, on ma taki... O, teraz go dobrze jak się zbuduje. On jest taki delikatnie zielonkawy i to jest taka przepiękna oliwka. No tak ładnie to wygląda w zestawieniu z jakimś brązem. Taka delikatna oliwka. No i oczywiście ten cień jest naprawdę bardzo ładny. To jest coś, co ja chciałam mieć w tym, w tej Violette Étendue, a tam wstawili takie coś nijakie. A to jest przepiękny taki kolor właśnie lazurowego wybrzeża.
No i ten tutaj, to jest taki kolor właśnie mango. Wakacyjny, taki pomarańcz, żółć, nie wiadomo co, błyszczące. Przepiękny jest ten kolor. I tak, to jest jasna paleta, ten brąz jest stosunkowo ciemny, również ten można łatwo zbudować. Także zawsze tu będzie mieć jakieś tam brązy i jakiś błysk na powiece, ale w tym samym momencie ten makijaż zawsze wygląda ładnie, wygląda delikatnie. Uważam, że paleta jest świetna na lato. Też oczywiście będzie fajnym uzupełnieniem, jeśli chodzi o na przykład Dark Edit, bo tutaj mamy wystarczająco dużo jasnych kolorów, żeby dołożyć sobie coś ciemniejszego z tej palety. Także czy jako paleta uzupełniająca, czy jako samodzielna paleta wakacyjna, uważam, że jest świetna i to widać nawet po, po tym, jak ona wygląda, że to jest paleta, która jest rzeczywiście cięż-, czy, często przeze mnie używana, też jako taka paleta szybka na rano do pracy, także bardzo często sięgam po tą właśnie paletę. No i teraz słuchajcie, mamy trójkę, pierwszą trójkę. No i na miejscu trzecim jest też jedna z nowszych palet w mojej kolekcji i to jest Cashmere. Paleta jest po prostu przepiękna, szczególnie, że, że teraz są i na czasie i większości osób się podobają te wszystkie chłodne y, kolory. Tak wygląda. Dla mnie to jest marze, paleta marzenie, jeśli chodzi o właśnie chłodne kolory. Y, czy to chłodne róże, czy to chłodne brązy. Ten kolor jest taki stalowy, tutaj mamy znowuż taki chłodny fiolet. Y, po prostu każdy z tych cieni jest przepiękny. Ten w ogóle właśnie stalowy, no muszę Wam pokazać, jest bardzo ładny. No i tak w-, w-, zauważyłam, że, że swatchuję praktycznie same błyski, a mówiłam, że VISEART słynie z matów. Ale matów nie ma sensu, y, swatchować, dlatego że one z reguły swatchują się źle. Y, to są raczej maty takie suche, y, i one nie wyglądają na swatchach rewelacyjnie. Nie są jakoś też super mocno napigmentowane. I za każdym razem jak się swatchuje paletę, to każdy się dziwi, ale o co, o co ten szał? Tutaj ten szał polega na tym, że to wszystko pięknie wygląda na oku i że się pięknie z tym pracuje, a na swatchach niekoniecznie dobrze. Ta paleta jest przepiękna, jeżeli szukacie chłodnej palety, yy, w bardzo dobrej jakości, to polecam Wam tą paletę, bo uważam, że, yy, że warto. I ja też się zastanawiałam, czy chcę, czy nie chcę, bo ja ją kupiłam długo po premierze, bo też mi się wydawała nudna i że tutaj znowu wszystkie cienie są takie same, ale jednak nie. Każdy z tych cieni jest inny, każdy jest piękny i naprawdę można wbrew pozorom zrobić wiele różnych makijaży tą paletą, bo mamy tam trochę róży, trochę brązów, trochę takich stalowych cieni, także naprawdę można, y, zrobić wiele różnych makijaży z jedną paletą. No i słuchajcie, na dwóch pierwszych miejscach to są palety, które są Jedne z chyba naj, najstarsze obydwie są w mojej kolekcji i, i wciąż są moimi ulubionymi paletami. Uważam, że też jeżeli chcielibyście od czegoś zacząć i kupić jakąś paletę, to pewnie jedną z nich bym, bym poleciła. I te pierwsze dwa miejsca to są naprzemienne, bo zależy, jaki mam humor danego dnia, tak bym je ustawiła. Dzisiaj na drugim miejscu jest Rose Edit. I to jest w ogóle pierwsza paleta viseart, jaką kupiłam i, i jak widzicie, jest nadal na, na drugim miejscu. Mogłaby być na pierwszym. Tak wygląda. Tutaj dużo tych cieni to już jest mocno powgłębianych, to zresztą widać. Nie ma denek, dlatego że ja tak używam cieni, że zawsze gdzieś tam po rogach i w ogóle. Także ja denka to rzadko kiedy robię w cieniach, ale ta paleta jest przeze mnie maltretowana często i uważam, że jest rewelacyjna. Nic tutaj się nie powtarza, również daje wiele możliwości. Brąz ze złotem, róż z brązem, trochę fioletu. Przepiękna paleta na co dzień, na wyjazd, na każdą porę roku. Cudo, po prostu cudo, jeśli oczywiście mówimy tutaj o paletach w kategorii nude, w kategorii dziennej, bo tu wiadomo, nie ma jakichś super kolorów i, i tęczy, tylko po prostu palety takie na co dzień. Przepięknie wyglądają na dojrzałej powiece. No nie wiem, dla mnie to jest rewelacyjna paleta, tak jak mówię, pierwsza, którą kupiłam i od niej się zaczęła cała moja miłość do viseart. No i na pierwszym miejscu Paris Edit. Kolejna paleta, która po prostu mnie zachwyca. Uważam, że Rose Edit jest bardziej, um, daje więcej możliwości, więcej możemy zrobić różnych makijaży jedną paletą. Tutaj trochę mniej, ale tak czy inaczej ta paleta to jest <laughs> po prostu jest przepiękna. Uważam, że jest dużo ładniejsza. Pokażę Wam w porównaniu z Cashmere, bo to też są takie kolory mauve, brudne róże, ale no jest ładniejsza od Cashmere. Jest taka bardziej dziewczęca, niby podobna. Ta jest bardziej taka pochmurna. Ta jest bardziej taka y, młodzieńcza, o tak. Ale jest przepiękna. Te brudne róże, ten, ten róż, to jest coś pięknego. Delikatne takie wstążki baleriny. Również ten tutaj fiolet i ta, ta stal, podobny do tego w Mare, ale jest troszeczkę bardziej fioletowy. I ta ciemna stal, taka, taki grafit. Nie wiem, przepiękna paleta. Jeżeli chcielibyście się skusić na jakąś paletę viseart, to właśnie polecam albo Paris, albo Rose, albo właśnie ten Cashmere, jeśli lubicie chłodne kolory. Zresztą każdą, każdą polecam. Ten Soleil La Plaque, jeżeli lubicie ciepłe, słoneczne, no i Dark, ka- każdą jedną polecam, co tu będę dużo mówić. Słuchajcie, i to było na tyle. Cały mój ranking palet viseart. Na razie nie, nie podobają mi się te włosy. Na razie nie zamierzam kupować więcej. Powiem Wam, że z tego formatu Wyszły trzy palety, które mi się bardzo podobają. To jest ten e, też e, Paris Night, czy jakoś tak. London i San Francisco. Nie pamiętam. <laughs> Trzy takie palety właśnie wyszły z tego, z tej serii i wszystkie mi się trzy podobają. Ale kurczę, nie wiem, mam wrażenie, że te kolory będą mi się powtarzać, że to wszystko ładnie wygląda w palecie, ale jak przeanalizuję sobie każdy kolor po kolei, to mam wrażenie, że tam będzie mi się dużo powtarzać. Ale może kiedyś, jak będą jakieś czarno-piątkowe wyprzedaże, to może się skuszę na tamte palety. A tak to zobaczymy, co będzie dalej. Żadnych kładów nie zamierzam kupować, ani żadnych dziwnych formatów. Chciałabym kiedyś spróbować róże z VISEART, bo też mi się podobają, ale nie wiem, czy warto. Natomiast palety uważam, że warto. Moja ulubiona marka, jeśli chodzi o cienie do powiek. Dajcie znać, czy znacie się z VISEART, czy też Was zachwyciły, czy może kupiliście jakąś paletę i stwierdziliście, że nie warto, bo tak też oczywiście może być. Ja też się czasami kuszę na jakieś droższe palety i potem stwierdzam, że nie warto, ale tutaj po prostu nigdy się jeszcze nie zawiodłam. Także to było na tyle ode mnie dzisiaj. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!